Moja babcia przeżyła drugą wojnę światową, chociaż była w pochodzie do obozu. Nie chcę, aby ona, ani ktokolwiek inny znów musiał przez to przechodzić.
Ja byłam mała, była wojna, mieszkaliśmy na wiosce. Niemcy, wszedł front, tam skąd od Sandomierza czy skąd tam szli, wszedł front z wojskiem niemieckim, no tak to się można powiedzieć, czy to źle mówię. Bombardowali wszystko, latały samoloty, palili, niszczyli wszystko. Uciekaliśmy do bunkrów. Tato robił takie okopy. Tam się chowali. Jechaliśmy. Byłam mała, miałam może cztery lata. Pamiętam, jak to było. Tato prosił Niemca jednego, bo trochę znał niemiecki, żeby nas puścił, żeby nas jakoś przepuścił, bo się bał, że nas wszystkich gdzieś tam zabiorą, nas gdzieś spalą. No i ten Niemiec dał się jakoś uprosić, ubłagać. Kazał nam zostać tak po tyle, tą furmanką, wóz był drabiniasty, pościel, tylko pierzyna i coś na tym wozie. Byliśmy głodni. No i ten Niemiec się jakoś tak ulitował, kazał nam zostać tak z tyłu, z tyłu na ostatku, z tym wozem drabiniastym. I później kazał nam skręcić do takiego domu, co stał tak przy drodze, na samym końcu. I myśmy tam skręcili tym wozem. Taka pani nas tam przyjęła. A tam Niemcy mieszkali, tacy starsi w tym domu. I gotowała tym Niemcom obiady. I to wszystko takie było, to było wszystko tak na siłę. Myśmy tam byli, jak ten front już przeszedł, ci Niemcy prze-, przemaszerowali, tośmy później znów wrócili. To tam chodziłam do tej pani, ona gotowała im obiady, tym Niemcom jedzenie gotowała. No ja tam chodziłam po naleśniki, żeby mi dała, bo byłam głodna. To było wszystko. Wszystko.